Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem na bazie i zaczynamy dzisiejsze daily. Srejle ubrała sobie moją polówkę i zrobiła z niej sukienkę. Słuchajcie, przyjechał nasz content. Dzień dobry, kontencie.
Dzień dobry, witam serdecznie naszych cudownych widzów.
Widzów.
Tak jest.
Masz coś do powiedzenia? Nie bardzo.
Nie bardzo, jak zawsze.
No dobra.
Uśmiechnięty, radosny, szczęśliwy.
Dziękujemy za to wprowadzenie do nastroju dnia.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
No to ty sobie nie zjesz. No takie coś, tak to wygląda. O. Dzisiaj mamy braki w sałacie, bo przyszedł za wcześnie przed otwarciem, to niech się cieszy, że w ogóle dostał. Na wieczór Srejle kupiła sobie coś takiego. Czyli mamy jajko zasmażane z warzywami, jakiś makaron do tego. Witam dnia kolejnego. Niestety zepsuła się nam maszyna do kawy chińska. Nie była z nierdzewki, z plastiku, dużo elementów, także no może się da naprawić, ale tymczasem ja byłem po kawkę u konkurencji. Zaczynamy ten dzień. Słuchajcie, pora lunchu, przyszli klienci. Krzychu takie rzeczy tu serwuje na zamówienie, to jest pod klienta i dla mnie też na drugim stole, zaraz wam pokażę. To jest dla mnie też sałatka, dwa rodzaje sałatki i do tego ryż, nóżka z kurczaka, bakłażan, trochę ziemniaczków. To są obiady. Za dnia nic nie nagrywałem, ale na wieczór taki bardzo dietetyczny rosołek na kurze, bez chemii, bez takich przypraw sztucznych. Krzychu zrobił. Słuchajcie, na wieczór podjechaliśmy tutaj do Win, do June, do całej ekipy, jest tam Peter i reszta. I ja tu muszę jakąś sprawę tam załatwić. Słuchajcie, i tu mamy naszego rodaka, który przyjechał ze Szwajcarii i przyjechał, żeby się najeść najlepszej pizzy u Krzycha, bo się filmów naszych naoglądał.
A burger, Boże, po prostu no coś wspaniałego, nie polecam naprawdę. Jeżeli macie tą pieprzoną szczepionkę i coś, to no, droga otwarta, tak, można, przyjeżdżajcie. Tak jak Marcin mówi z kanału Popatrz Pieprz, przyjeżdżajcie po prostu. Opłaca się, naprawdę, nie żałuję w ogóle.
Także byłeś u nas, byłeś u Krzycha, a dzisiaj się przez przypadek u dziewczyn spotkaliśmy.
Marcin to... No, tak wyszło. To miasto jest wielkie, ale jednak jest małe. To, co chcecie znaleźć, to tu je znajdziecie. Ja naprawdę polecam Phnom Penh.
Można powiedzieć, że na stałe mieszkasz w Szwajcarii, tak?
Tak, od 4 lat. No, mam żonę, jestem ten, no.
Żona z Brazylii, to też międzynarodowo, nie? Bywałeś na świecie.
Tak.
Dobra, słuchaj, bardzo dziękuję za tę wstawkę, nie będę cię więcej męczył. Widzicie.
No ja pierwszy raz w życiu jestem tak przed kamerą, więc pozdrawiam wszystkich widzów i no.
Aha. Granice się otworzyły, już mamy pierwszych Polaków, także przyjeżdżajcie.
Naprawdę, jest wszystko okej.
Nie było problemu na granicy?
Żadnego, nie, nie.
Dobra. Dobra, dzięki.
I cały czas mi obiektyw paruje, niestety taką pogodę mamy teraz. Słuchajcie, sprawę już chyba załatwiłem. Wszyscy uśmiechnięci. Nawet Bobo się znalazła.
Hello.
Zobaczcie, jaka miła atmosfera. Przyjechałem gasić pożary. <laughs> Słuchajcie, przed chwilą pierwsze osoby z plecakami gdzieś mi przemknęły, a to jest bardzo dobry znak. Tak samo jak nasz rodak, który przyjechał. Jest jeszcze jeden kolega, ale tam on się nie chce filmować, też Polak. No kurczę, coraz lepiej. I Bobo wjeżdża nam coś taka zakąska, nie wiem, czy to od firmy chyba, bo nikt z nas nie zamawiał. Khmerska, ostra. Dziękujemy, Bobo. Okunci ran, Bobo.
Thank you very much.
June, what's this? Beef?
Beef no cook.
No, uncooked beef.
No cook.
O. Robimy wjazd na kuchnię. Tu jest tata Win.
I show my daughter. Next time I hope she make in the food family.
Tak, ona, no, smart, Bobo jest smart.
Yeah, Bobo.
Widzicie, jak się dziewczyny rozwinęły. Tak jak już kiedyś powiedziałem, warto było pomagać. Żeby ograniczyć koszty, też mieszkają tam na górze. Mają taki mały pokoik. Ale już jakoś lepsza. Pewnie za rok znowu zobaczymy jakieś zmiany. Miejmy nadzieję, a przynajmniej żeby to się utrzymało. I na tym poziomie, co już jest teraz, już jest dobrze, wam powiem. Robimy wjazd za bar. Bobo wjeżdża nam z kolejnym daniem. O, zobaczcie.
ងាលើអញឡៃលើកមួយម្ដង
Mama pomaga, bo się boi.
អស់1ដុល្លារព្រោះនោះបាយសិចមួយ <laughs> អញ ទេហៅ
Do tego robi się takie sosiki. Pieprz, limonka. Tu mamy pieprz, sól do tego.
Pepper,
No i to tak zagryzka.
beef and onion and have salad here a little bit.
Beef. No i wzięliśmy sobie tutaj na stół takie sprawy od pani w masce,
អានេះអា
która nosi jako domokrążca.
2.5 months.
Oj!
Can I taste the wine?
Moja reszta. Widzicie, bez ZUS-u, bez sanepidu i pani robi biznes. Sprzedała za 6,5 dolara towaru. I to jest to, co ja chciałem. Bardzo dużo lecytyny i jajka przepiórcze mają dużo, 7 razy więcej właściwości ponoć, tak ogólnie rzecz biorąc, niż jajka na przykład kurze. Kacze mają jeszcze mniej niż kurze, dlatego ja jem przepiórcze, bardzo lubię. Dziewczyny jedzą sobie te owoce, inne sprawy. Jest i June. Jest i Bobo. Bobo!
Hello.
Jest i Srejdy. I Peter Wife. Przejeżdżała policja, się patrzy, a ona się śmieje, że wyglądam jak król, bo mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć dziewczyn przy stole. <laughs> Yes?
Yes. <laughs>
What did you say?
You look like a king. Have a lot of young girl, old girl, have a lot.
And good food and good wine.
Yeah. <laughs> Good food, good wine, food on the table here.
Service.
Cheers.
Cheers, girls.
<laughs>
No to już nie jestem king, bo przyszedł Peter. I am not a king. Jest też Peter. Say to Polish YouTuber something nice from...
Yeah, but in Polish.
You can say in English, no problem.
Polish YouTubers.
Yes. Polish viewers.
I have eaten so much kabanosy the last 6 months since I discovered a Polish sausage king here in Cambodia.
Kabanosy.
In the beginning, I used to say, this is Danish salami.
Yes, the kabanosy.
But now I pass by his shop once a week and buy 5 packages that I eat.
Nice, nice, nice. Thank you.
That's for the Polish.
Zdrowie. Słuchajcie, cały szpaler policji na tej ulicy zawsze najbardziej gnębili. Jeździ i sprawdza, czy nie ma za dużo ludzi przy stole. Robię zbliżenie teraz. Tam pojechali. Cały szpaler z jakimiś przedstawicielami po cywilu i policja w różnych mundurach. No tak trochę śmiechu było, ale ja mówię, przesiadam się do osobnego stolika, żeby każdy siedział osobno, maski pozakładaliśmy. No na naszej dzielnicy, na innych tak nie ma. Tutaj zawsze ich najbardziej gnębili. Mi się wydaje, że w ogóle chcą tą ulicę podczyścić trochę. Bo dobra okolica i... No nie wiem, jaka tam teoria, ale jakieś różne mam. No problem? Ale zawsze sprawdzają.
I was gonna say, it doesn't look 10 weeks. Yeleng, yeleng. You can't tell it.
Hello!
You can't.
Long time not see on my video.
Popo, get Annie a chair and a glass of something.
You can't tell at 10 weeks, actually.
Słuchajcie, i na złotych sztućcach wjeżdża mi takie ketogeniczne jajka z frankfurterkami i ogórkiem. Podzielę się ze Strejlem. Słuchajcie, i wszystko ma swój koniec. Win jeszcze coś tu je i będziemy powoli uciekać, znaczy ja będę uciekał. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!